No i witam wszystkich na kanale. Mam tu już podłączony falownik Gootu 6.2 kW. Godzina 9 rano. Tutaj, jak widzimy, już prawie około 700 W jest w produkcji z paneli. Podłączyłem dwa stringi na razie, żeby zobaczyć, jak to się będzie sprawowało. W sumie później zamienię do testów na jednym stringu, ponieważ chcę zobaczyć, jak będzie to się zachowywało w słoneczne dni. Jak widzimy, falownik sprawdza się dobrze. Jak na razie chodzi to ładnie, nie ma hałasów od niego, wentylatory nie hałasują. Sobie spokojnie tutaj on pracuje. Jak widzimy, napięcie jest tutaj 150 V. I to są dwa stringi po 160 gdzieś tak volt o mocy 2 kW. Jeden string i drugi. Więc zobaczymy, albo będą na dwóch stringach, albo na jednym. No, dajcie znać, czy lepiej być na jednym stringu, czy na dwóch. Powiem, że moje panele częściowo z rana są zasłonięte przez drzewa i część paneli jest odsłonięta, a część nie. Dopiero później o godzinie gdzieś tak 10, 11 mam słońce na wszystkie panele. A na razie pozdrawiam. Później będziemy robić dalsze testy i do następnego. Na razie.